Siemano wszystkim. W tym filmie nauczę Was układać kostkę Rubika cztery na cztery. Więc tak, yy, od razu mówię, że ta kostka yy, jest trudna do opanowania. Oczywiście trzeba umieć układać kostkę trzy na trzy i później, kiedy się dostanie kostkę trzy na cztery, jest naprawdę trudno się jej nauczyć układać, ponieważ zupełnie inaczej się ją układa. Ja sam miałem problemy. Dwa albo trzy dni się musiałem uczyć. Więc dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, abyście przed zawzięciem się do kostki obejrzeli te parę części tego tutoriala i później dopiero z kostką zaczęli majstrować. Czyli tak, najpierw obejrzeć te wszystkie części, pierwszą, drugą i trzecią chyba, tak zrobię, albo pierwszą i drugą. I dopiero później, oglądając po raz drugi to samo, wziąć się za kostkę. Tak będzie łatwiej. Ja tak na innych kostkach próbowałem też i o wiele łatwiej było. Więc tak. Jest to kostka parzysta, czyli jak można zauważyć, porównywając do kostki trzy na trzy, nie ma środków. Więc środki trzeba będzie samemu zrobić i to będzie pierwszy krok. Zrobienie środków, taka dwa na dwa, tak jak od kostki dwa na dwa. dwa na dwa. Będzie zrobienie środków wszystkich, więc trzeba będzie znać układ kolorów z kostki trzy na trzy. Te trzy kolory trzeba zapamiętać, w jakiej są układzie i co jest naprzeciwko czego. No, więc to będzie pierwszy krok. Drugi krok to będzie znalezienie dwóch takich samych krawędzi. Patrzcie, jest, są dwa takie same krawędzie. Dwie takie same krawędzie. Biało, niebieska, biało, niebieska. I one mogą być zupełnie w różnych miejscach. Więc drugim krokiem będzie właśnie je połączenie i zostawienie. I tak trzeba będzie zrobić z wszystkimi. I wtedy te dwie połączone będą zastępować jeden taki w kostce trzy na trzy. No i później będziemy układać już zwykłą kostką trzy na trzy. No, to teraz yy, powiem trochę o notacji. Jest podobna do kostki trzy na trzy, a właściwie jest taka sama, w czym dochodzą jeszcze małe literki do notacji. Patrzcie. To jest duży R, tak. To jest duży R prime. To jest małe r, to jest małe r prime.
To jest duże U, duże U prime, małe U, małe U prime. Czyli tutaj jest tak samo jest L, małe, L małe prime. Czyli, patrzcie, ta ściana, ta warstwa należy do prawej części kostki, więc będzie literka R, ale jest literką małą, ponieważ dużą jest oznaczona ta. A jeżeli chcemy ruszyć dwoma, to po prostu jest R duże, R małe. Taki ruch. Tak samo z górną ścianą. U duże, U małe. U małe. U małe prime. U duże, U małe prime. R duże, R małe prime. Tak. No to mam nadzieję, że załapaliście. Więc przechodzimy do pierwszego kroku, czyli zrobienie centrów. Ok. No to ja już pomieszałem kostkę. I co teraz? Pierwszym naszym krokiem będzie zrobienie pierwszego centra. Ja zrobię sobie biały. Więc szukamy na początek dwa białe. I musimy je połączyć. No to nie jest zbyt trudne. O. Jeżeli już znajdziecie takie połączone, to jest super. Teraz trzeba znaleźć kolejne białe. Tutaj i tutaj. Widzimy? Trzeba je połączyć. Nie psując tego. No to można zrobić tak. I teraz wystarczy je połączyć. No ale co jeśli mamy taką sytuację? Tu już mam połączone i teraz trzeba te dwa połączyć. Patrzcie. Jak te dwa chcemy połączyć, łączymy, ale co się stało z tym? Popsuło się. Więc właśnie trzeba uważać. Wystarczy zrobić to pionowo, połączyć i połączyć. I już mamy. To nie powinno być dosyć trudne. No dobrze, no to teraz trzeba zrobić drugi centr, ale gdzie? Tu, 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 tu czy tu? No, więc musimy zrobić center zawsze naprzeciwko. Czyli tutaj. Tu musi być kolor żółty, ponieważ pamiętam, że naprzeciwko białego jest zawsze żółty. No więc robimy żółty. Musimy połączyć dwa żółte. E, gdzie jest żółty? Dwa żółte w taki sposób jak tu jest i wsadzić na górę. Jak już widzicie, mam szczęście i już mam jeden pasek połączony. Więc teraz trzeba kolejne dwa. Te. No patrzcie, możemy je połączyć na jedną warstwę. Możemy zrobić tak, ale wtedy tamten się odsunie. Więc patrzcie, jeżeli tylko tu włożymy, to on się połączy z tym pomarańczowym, tak? Więc ten żółty musi wejść na miejsce tego pomarańczowego. To możemy zrobić dwoma ruchami. Raz, dwa. Tak, wszedł tu. Teraz takim ruchem łatwo łączymy.
No dobrze, ale to już mamy zrobione. A co jeśli tego nie mamy zrobionego? Bo to wystarczy teraz włożyć na górę w ten sposób. Ale co, jeżeli tego nie mamy zrobionego? To ja może to popsuję. Yy... A to włożę. O. No dobrze, no to powiedzmy, że łączymy te dwa. No, łączymy. I co teraz? Wkładamy na górę. I co? Biały nam się popsuł, a żółty jest włożony. Więc co w tym momencie robimy? Podsuwamy albo prawą częścią górnego centra, albo lewą częścią. Podjeżdżamy tutaj pod to żółte. Podjeżdżamy. Wsuwamy w ten sposób i wracamy. Tak? I żółty nam, biały nam się nie popsuł. I już mamy pierwszy taki pasek zrobiony. Teraz musimy połączyć ten żółty z tym. No więc, patrzcie, jak zrobimy tak, to ten się połączy z tym. Więc ten żółty musi być tu. Więc podstawiamy go i łączymy. No tak, no i co teraz? Teraz zrobimy tak samo jak przedtem. Wysuwamy jedną z warstw, powiedzmy tą, bo tą nie możemy, bo nam się tam to schowa. Więc tą wsuwamy i idziemy na górę. Popsuło nam się, widzicie? Więc co w tym momencie zrobić? Zawsze, powiedzmy, że to jest pasek numer jeden, a to jest pasek numer dwa. Więc pasek numer dwa zawsze musi być pod paskiem numer jeden pionowo. Więc tak. Teraz podjeżdżamy tym miejscem, robimy tak i już jest. Dobra, no to już mamy dwa centry. Ale co jeżeli mamy inne sytuacje u góry? Na przykład mamy taką sytuację. O. Te dwa trzeba połączyć. Albo jak jest tak, albo tak. To jak to zrobić? Możemy oczywiście wysunąć na inną warstwę i potem połączyć. Albo od razu wysuwając łączyć. Patrzcie. Ten jak wejdzie tu w ten sposób, to się połączy z tym. Tak? Więc ten może łatwo wejść tu, połączyć się, to jest biały, obsunąć i wrócić razem z białym. Tak? No to to już chyba wszystkie sytuacje. Innych już chyba nie ma. Tak mi się wydaje. No, to teraz robimy tak i dwa centry zawsze muszą być po boku. I teraz nieważne co tu zrobimy, te dwa centry nam się nie popsują. Ale uwaga, nie można robić ruchu U duże, U małe, ani U małe. Tak samo z D. D duże, D małe albo D małe. Możemy robić R, L, U duże i D małe. Jeżeli takie ruchy będziemy cały czas wykonywać, to w życiu nam się nie popsuje.
No dobrze, no to robimy trzeci center. Patrzcie, jeżeli patrzyłem na biały, był na górze, to przed nim był czerwony, później był niebieski. No więc robimy czerwony. Szukamy dwóch połączonych. No ja już mam szczęście, już mam od razu, tak mogę zrobić czerwony center. Ale ja pomieszam. To. I teraz szukamy dwa czerwone. No powiedzmy te dwa. Robimy pasek, tak jak robiliśmy z białym na początku. Po prostu robimy cyk, cyk, cyk. Po prostu ten musi wejść tu, czyli ruchem U. Ale trzeba tą warstwą wyjechać. Teraz dopiero U i wracamy. I układamy pionowo. Bo jeżeli zrobimy poziomo, to już potem nie możemy ruchu R robić. Jeżeli zrobimy pionowo, to możemy ruch R robić. Więc szukamy kolejne dwa czerwone. Tutaj. No więc je też łączymy, patrzcie. Jak tego wsuniemy tutaj, to się połączy z tym zielonym. Więc ten musi być na miejscu tego zielonego. Więc robimy tak. Łączymy. Wsuwamy na prawą część centrów i łączymy. I mamy czerwony center. Czekajcie, tylko sprawdzę, ile mam minut. O kurczę. Dobra. No to zrobiliśmy trzy centry. Kolejne centry będą w drugiej części tego tutoriala, więc zapraszam Was do drugiej części tutoriala.